Siema widzowie, dziś gramy z moim kuzynem Igorem w WYBIERZ STRONE.
O. Tak.
Zamieszkaj w bibliotece, gdzie książki są twoją jedyną formą.
Ja wolę zamieszkać, ja wolę do dowolnego kanału telewizji, ale w więzieniu.
Zamieszkaj w celi więziennej. No tak.
Bo tam możesz mieć jakichś kolegów, a w bibliotece tylko panie. Panią z biblioteki.
Ja właśnie wybieram widzowie. Co?
Mamy przewalone.
Nie mamy.
Mamy, bo jesteśmy najgorsi.
Ale patrz, musimy się na jakiejś osobie rzucić w dwójkę, żeby ją pokonać. Widzisz?
No.
Teraz ją? Widzisz?
No, ale przegraliśmy już.
No nie. Widzowie, niestety przegraliśmy.
Tak. Gdybyśmy wygrali, ej, on został w ogóle tam.
Ile? Widzowie, jeśli byście chcieli tą grę zagrać, to to się nazywa WYBIERZ STRONE.
I, tak, po polsku, ale musicie napisać pick a side.
I kto... Tak. I kto wybiera runda specjalna potem? Użyj w uniwersum Star Treka. Żyj w
Ja wolę żyć w uniwersum Star Treka.
Ja nie wiem, co to jest, ale wolę w Gwiezdnych Wojnach.
Ja wolę Star Treka.
Widzowie, ciekawe, która strona wygra.
Ja wolę Star Treka, bo była przeróbka, jak Cyborg zrobił i wtedy Luke Skywalker nie chciał zjeść ziemniaczków.
O nie!
I kotlecika.
Widzowie, przegrywamy przez ziemniaczki.
I kotlecik. No wy wygraliście, bo mieliście więcej, mieliście farta po prostu.
No bo każdy chce być w Gwiezdnych Wojnach.
Nieprawda, ja nie chcę.
Przerwa 7 sekund. No i o to chodzi w tym filmie, widzowie. W ogóle
O to, że będziemy po prostu wybierać stronę i tyle. Okej.
zachowaj system cenzurowania Roblox.
System cenzurowania Roblox.
Gracze
Niech gracze przesięgają... Na... Ja wolę cenzurowanie na Roblox.
Ja nie rozumiem, więc wybieram to czerwone, bo widzę, że jest ładny napis.
Ale wtedy będą przekleństwa mogą pisać.
No tak, ale jak napisałem na czacie raz przekleństwo, to mi zaliczyło, więc...
Mi też zaliczyło kiedyś. Ja mam ekran to... Ja mam jakiś ekran, kurde!
O nie!
Ja miałem ekran! Ten... Niebieski przez chwilę.
No ale wy mieliście więcej, no. No nie fair. Już mam w ogóle 620 jakimś cudem. Zbieram 700.
Widzowie, inwestuję w specjalną rundę. Ciekawe, co teraz się zadzieje.
Albo nie. Ja zbieram 750 na ten galaktyczny. Inwestujesz w specjalną rundę?
Tak.
Okej.
Zafundowałem.
To teraz zwrot punktu w grze NFL.
Zwrót punktu w grze NFL spełni 90 sekund w ringu bikiem Sonek wiecie wieku.
Spędź 90 sekund.
Tak, bo masz.
Bo jakbyśmy grali w NFL i mielibyśmy zwrot punktu, to oni by się na nas wkurzyli i by nas pewnie faulowali.
Igor, wiesz, jaką ja stworzyłam?
Nie, ty nie, ty nie.
Jednogłośnie. Ej.
Co?
Jednogłośnie było i nic nie dostaliśmy.
No.
Ej, to nie fair.
A ja wybrałem specjalną rundę.
O, i jeszcze jest mój drugi kuzyn, Szymek.
No widzowie, poznajcie Szymona.
Witamy.
Możecie go poznawać i chyba
To jest moja broń.
Okej, obejrzyj Breaking Bad, obejrzyj The Walking Dead.
obejrzeć Breaking Bad, obejrzyj The Walking Dead. Ja
Ja wolę Breaking Bad.
poza tym oglądałem trochę jeden sezon.
A The Walking Dead to jest gra jak coś.
Widzowie, i robię reklamę Samsunga, to jest maskotka od Samsunga.
A ja robię... O! Co my mamy? Ja mam jakąś kosę.
Czemu ja mam łuk? Ej, ja mam łuk! Ja mam łuk!
To strzelaj!
To jest łuk?
Ej,
Czemu tu jest pianino?
To jest łuk! To jest łuk!
Ej, jak ja mam strzelać tym głupim łukiem?
I kto ma pianino?
Klikam, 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 klikam. Jak ktoś ma pianino faktycznie. Ja zginąłem.
No co jest?
A ja oni mają lepsze rzeczy.
No.
Ej, ten łuk! Ej, ten łuk jest głupi!
Nie mów nic. I pianino ktoś miał.
No, to było nie fair. Bo my byśmy wygrali, gdyby oni nie mieli dobrych broni.
Bo te
To nie powinno tak być, tylko powinno być tak, że wybierasz stronę i im więcej ludzi jest na danej stronie, to wygrywasz.
No.
Nie powinno być tak, że się walczy. Miej supermoce Supermana, ja wolę mieć supermoce Supermana.
Bo wtedy możesz ratować i oni dadzą ci kasę.
No i to dużo, dużo kasy. Kasa, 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 kasa. Kasa, kasa, kasa.
Bo przecież jak będziesz ratował osoby, to będziesz zarabiał za ratowanie i zdobędziesz te 10 milionów czy tam miliardów.
Co? Ona się zresetowała.
Ej, to jest nie fair! Ona się zresetowała, ja miałem jakieś białe oczy. No i zginąłem.
Nie spalili.
To jest nie... To jest nie fair, ja mam ekran zamazany. To nie powinno tak być, ja miałem ekran zamazany. Kto wolałby mieć 10 miliardów dolarów od mocy Supermana?
No właśnie, bo wtedy możesz zarobić to. Te 10 miliardów.
No właśnie.
Bo sam widziałeś Superman, czy w takich innych grach o uniwersum
Bądź sławnym piosenkarzem, przywróć swojego ulubionego piosenkarza do życia. Ja wolę przywrócić swojego ulubionego piosenkarza do życia, czyli Michaela Jacksona.
A Mozart to jest ten. A poza tym, jak widziałeś, jaką superbohaterowie za ratowanie świata mają mega drogą bazę.
No. So anyone you walkie, so anyone you walkie, and I walkie, any. You been hipa, you. Czy my wygraliśmy to?
Ła! Biją się jeszcze tam. Czemu oni biją się ze sobą?
Ej, no oni się biją ziemniakami. So anyone you walkie.
Tu gościu
Nasz gościu Krycha. Krycha ma ziemniaczki. Krycha ma ziemniaczki i ich nie odda im. Znaczy oddaje im te ziemniaczki, ale on ma ziemniaczki. Krycha, żyj! No nie, no przegramy to.
A, wiesz, kim kibicowałem?
Komu?
Niebieskim.
Też niebieskim, bo oni mają...
Ale ja zapomniałam, że my jesteśmy czerwoni. I niebieskim kibicowałem.
Też. Też. Ja mam w ogóle 10 minut nagrywki równe.
Podejmij wyzwanie cynamonowe.
Podejmij cynamonowe.
Podejmij wyzwanie galonowe.
Podejmij wyzwanie. Ja wolę cynamonowe, bo to lepiej brzmi. Nawet nie wiem, co to znaczy, ale wolę cynamonowe, bo to lepiej brzmi.
No. A, wiem, wiesz, co oznacza galonowe? Że musisz się ubrać jak najbardziej na galowo i iść najbardziej galową imprezę, czyli musisz być takim ładnym gościem. Co ty masz za pistolecik?
Ten taki to nigdy nie działał.
Uciekaj!
Pamiętasz go? Specjalna umiejętność. Co on w ogóle robi? A no tak, ja jestem niebieski, ja muszę czerwonych rozwalać. To w ogóle coś im robi?
O nie, zginąłem.
Ej, a tu są jeszcze. Pą, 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 pą. Pą, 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 pą.
Plujek. Widzowie, jeśli chcecie zagrać i widzowie,
Zgarnąć nasze koszulki za 2 lata, to piszcie.
widzowie, chcę wam powiedzieć jedną rzecz. Za niedługo może się pojawić odcinek ze Stumble Guys, bo ogarnąłem sobie Stumble Guys na PC, na Steamie.
Tak, a ja też tam będę, bo mam mojego kuzyna znajomych. Pamiętajcie, mój nick to Nin I I I I Dor.
I widzowie czasami sobie, najczęściej, widzowie najczęściej,
Nielegalne kłusownictwo na zawsze, zakończ zanieczyszczenie na zawsze. Zanieczyszczenie. Bo wtedy ziemia będzie mega czysta.
widzowie, ja się nazywam Robek69 w Stumble Guys i najczęściej gram o 10, 16.
Tak.
Więc kto mi chce do znajomych, niech wpisuje Robek69. Duże R.
Dlaczego ja mam ten pistolecik podwójny? Ja to klikam w ogóle, czy nie? A to trzeba na nich klikać chyba. Trzeba na nich klikać. Ja w nich strzelam w ogóle? No nie. I zginąłem.
Ale kto chce kłusownictwo?
No w ogóle, no.
No, posłuchaj, posłuchaj, zanieczyszczenie zabija zwierzęta.
No a kłusownictwo też zabija zwierzęta, ale będzie też czysta ziemia przecież.
Kłusownictwo. No właśnie, a kłusownictwo to jest 1, 2 zwierzęta na tydzień lub jeden dzień.
No, bądź mądry i zawsze ignoruj. Bądź głupi, ale zawsze słuchaj. Bądź głupi, ale zawsze słuchaj, bo później będziesz mądry. Jak będziesz słuchał, to będziesz mądry.
No właśnie, i Biblii słuchał.
Jak będziesz głupi i nie będziesz słuchał, to nie, to będziesz jeszcze bardziej głupi.
I widzowie, posłuchajcie,
Widzowie, teraz będzie rozwalanie ekranu i rozwalanie waszych telefonów. Albo...
zanieczyszczenie więcej zabija zwierząt na tydzień i więcej rzek i ryb.
Dobra, ja mam wałek do ciasta.
Ej, co to jest? Co to jest?
Co on robi?
Co Jerzem postawił?
Nie wiem, ja go walę wałkiem do ciasta. PSB kontra Marcinek.
Nie, Marcinek tu jest.
Co to jest?
Co to jest?
Patrz na tego gościa, patrz, jaką on ma twarz.
No kurde. Jeszcze tylko muszę tą rundę przetrwać, żeby nie było jednogłośnie. I dostanę 20 kolejnych dolarków i będę mógł sobie kupić nową broń.
O.
No, ten pistolecik, który działa akurat.
Bądź bogatym, ale głupim piłkarzem.
Bądź bogatym, ale głupim piłkarzem.
Bądź geniuszem, ale biednym.
Bądź geniuszem, ale biednym naukowcem. Ja wolę być bogatym, ale głupim piłkarzem. Bo wolę być piłkarzem.
A ja wolę być mądry, bo wtedy będę wiedział, jak zostać piłkarzem.
No tak, ale jak jesteś mądry, to jesteś też zasiedziany w nauce. Dlaczego ja mam ten pistolet znowu?
<laughs> Idę cię w pierwszej kolejności zniszczyć.
To w ogóle im coś zadaje?
Nie.
Nie wiem, ja jestem niebieski, no tak. Mam 1 HP. Nie no! No strzel w nich! Kalulu. Zginąłem. Utkudę from... Utku,
Jupi.
utkudę. Mr. Cools. Prolos. Co dziadu jeden? Napiszę. M, E, C, I, C, E, W, I.
Igor, wcale nie chciałem napisać brzydkiego słowa.
Magic 7, kurde. Su.
Miej Skittles, miej M&M's.
Skóra.
Wolę M&M's. A nie, bo przecież...
Ja wolę MM, ale wolę Skittles jednak.
No bo przecież Skittlesy są też, mają smak kolorowy, takiego cukru i czekoladowy.
Kalulu, no.
A M&M'sy mają tylko czekoladowy.
Jak ja mam broń? A mam ten mój gun.
Strzelaj!
Wiedziałem, że ono działa.
Ej, bo on nie ma takiej dalekości!
No.
On nie ma takiej dalekości, jakiej on miał, ale już kogoś ten rozwaliłem. A i dalekie, dalekie bronie są kozackie, bo można rozwalać ludzi z daleka. I w ogóle jedną osobę rozwaliłem.
No. No i widzowie, tak się właśnie prezentuje ta gra. Czekajcie widzowie, ja włączyłem nagry...
Tak. I będziemy kończyć odcinek, bo już kończy 17. Już jest 17 minut.
No.
Pa!
Widzowie, więc ja też już będę kończył odcinek, więc nara.